Siatkarze Indykpolu AZS Olsztyn są gotowi na rozpoczęcie nowego sezonu PlusLigi. Inauguracyjne spotkanie rozegrają 22 października o godzinie 17:30 w hali Urania, gdzie ich rywalem będzie zespół Jastrzębski Węgiel.
Jesteśmy gotowi już na rozpoczęcie sezonu. Gramy ponad 20 lat w Plus Lidze. Ja to bardzo często podkreślam, że jesteśmy jedną z trzech drużyn obok Jastrzębskiego Węgla i Zaksy Kędzierzyn-Koźle, które od początku grają właśnie w tych rozgrywkach Polskiej Ligi Siatkówki. Z ciekawostek rozdysponowaliśmy już 1300 karnetów. Jest to 200 karnetów więcej niż w ubiegłym roku, czyli można powiedzieć, że mamy 1/3 hali zapełnioną. Myślę, że jest to bardzo dobry wynik.
Zrobiliśmy wszystko, co sobie zaplanowaliśmy. Oczywiście kontuzje, mikrourazy nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć i niestety one też nas spotkały. Z meczów kontrolnych jestem zadowolony, bo też jestem zwolennikiem, żeby też drużyna w meczach kontrolnych od czasu do czasu przegrała, bo jednak zwycięstwa usypiają, a porażki uczą. I też te porażki nam pokazują, że wcale nie jesteśmy tak mocni, jak nam się wydaje po zwycięstwach i z tego też jestem zadowolony i w następnym tygodniu koncentrujemy się na elementach, które na przykład zawiodły w dwóch ostatnich meczach towarzyskich. Absolutnie tak, troszkę martwią mnie te drobne urazy, ale myślę, że w środę cały zespół będzie już gotowy do tego, żeby walczyć z Jastrzębskim Węglem. Jak każdy sezon, no na pewno trudny, mnóstwo zespołów chce się bić o play-off.
Początek jest bardzo ważny, bo jeżeli dobrze złapiemy ten początek, myślę, że też nam to pomoże psychicznie i też przeciwnicy będą jednak nastawieni na nas, bo w poprzednim sezonie po początku było każdy co z nami grał, był nastawiony, ok, to idziemy do Olsztyna, wygrywamy 3 punkty dla nas, także też to była jakby dla nas trudna, trudna sytuacja i cieszę się z tego, że udało się z tego uniknąć.
Od lat to właśnie siatkarze są największą dumą AZS-u Olsztyn. 5 tytułów Mistrza Polski, 7 Pucharów Polski świadczą o ich sile i o tym, że klub na trwale zapisał się w historii polskiej siatkówki.
Ta drużyna jest perłą Warmii i Mazur. I nie tylko uniwersytetu, perłą Warmii i Mazur i Olsztyna. W związku z tym wielkie, wielkie podziękowania za tą historię długoletnią, za miłość do tego sportu, do tej dyscypliny i za wszystko, co przez te pokolenia wszyscy działacze zrobili.
W tym roku AZS Olsztyn świętuje 75 lat istnienia. Przypomnijmy, w 1950 roku, tuż po założeniu Wyższej Szkoły Rolniczej w Olsztynie, dzięki staraniom dziekana Wydziału Zootechnicznego profesora Adama Szostkiewicza oraz kierownika Studium Wychowania Fizycznego magistra Leopolda Szczerbickiego powołany został do życia Akademicki Związek Sportowy, działający przy uczelni. Jedną z pierwszych utworzonych sekcji była sekcja siatkówki.
Swój pierwszy mecz olsztyńscy akademicy rozegrali w październiku 1950 roku, wygrywając 2-0 z Ogniwem Lidzbark Warmiński.